No hejka, dzisiaj Was witam w vlogu bardziej domowym. Ja siedzę dzisiaj w domu, mam wolne, więc mówię, a co tam mi szkodzi, nagram, może coś się wydarzy ciekawego. Miśka ogląda bajkę. Ale tak, co, od czego zaczynamy? Oli już jest po śniadaniu. Ja sobie zrobię zaraz kawkę. Muszę posprzątać, mam bardzo mega duży bałagan. A Oli właśnie sobie zażyczył, żebym mu zrobiła kakałko to z Dolce Gusto, bo uwielbia. Więc już mu robię, a my może sobie przetestujemy tą kawę, co ostatnio kupiłam, więc spróbujemy, czy ona jest dobra. Więc już robię mu to kakałko, bo się już słyszę, że niecierpliwi. Woda się już gotuje mi na kawkę. Szklaneczka jest, zaraz wsypujemy. Nie wiem, zrobimy sobie może dzisiaj ten smoczy owoc. Zobaczymy, jak to smakuje. No trochę się boję, bo nie lubię takich smakowych, że tak powiem, kaw, ale no spróbujemy. Może będzie akurat pyszna. A woda już prawie się zagotowała. Tutaj nie patrzcie, to mam do zmywania rzeczy. <laughs> Ale Boże, pachnie jakby orzechami. Pięknie pachnie. Mam nadzieję, że tak samo smakuje. Boże, tak pięknie słoneczko świeci, aż razi. Ale jest bardzo zimno, zdradliwa ta pogoda, no ale przez to, że siedzę dzisiaj w domu, to może byśmy wyszli z Miśkiem na jakiś spacerek, ale tak łapać witaminkę D3 słonecznie. No, a wracam do tego. Zrobiłam kawkę. Próbujemy. Jeszcze. Powiem tak, jeśli mam być szczera, do wypicia, da się ją wypić, nie powiem, że nie. Ale bardzo czuć właśnie orzechami, a ja nigdy nie przepadałam za kawą cappuccino, więc taka dla mnie, że tak powiem, średnia. No ale wypić wypiję, no co przecież nie wyleję. Najlepsze kawy, które ja uwielbiam, to są te kawy z Nescafe 3 w 1, pycha. Więc te są dalej moim faworytem i zawsze ich będę piła, bo inne są dla mnie za mocne, niedobre. No takie ze mnie właśnie kawosz. A poza tym ta kawa 3 w 1 to taka <laughs> prawie nie kawa, więc piję ją, bo lubię po prostu. No, także ja się biorę za sprzątanie, bo muszę posprzątać kuchnię, pozmywać naczynia i w ogóle takie rzeczy. A później chciałam właśnie zrobić z Miśkiem, mamy do zrobienia oponki, więc No, może nam się uda zrobić to jeszcze dzisiaj, iść na spacerek. No mam nadzieję, że się w końcu zdecyduję, bo na razie jest go ciężko wyciągnąć. Jakiś buncik przechodzimy czy coś, nie mam pojęcia, ale jakoś ciężkawo go gdziekolwiek zaciągnąć. <clears throat> No chyba że do sklepu i wtedy będzie mógł sobie kupić jakąś zabawkę, to jest pierwszy. To do tego jest pierwszy, no to tak. No a tak to dzisiaj, no co? Muszę jeszcze zrobić mu segregację z ciuszkami, bo tam powyrastał mi z niektórych rzeczy. Jestem cała, właśnie tutaj cała popisana. Wczoraj tak mi się bawiliśmy, że całą mnie popisuje, jeszcze mówi: mamo, daj zrobię ci makijaż pisaczkiem, będziesz piękną księżniczką. Mówię, całą twarz bym miała pomalowaną, a te jakieś pisaki nie chcą się do końca zmywać. Po którymś pewnie zużyciu się zmyją, więc do weekendu powinno ich nie być. Dobra, jest godzina koło 15.
I ty też moje ubranie.
No czekaj, i właśnie go będę przebierała Oliego, idziemy w końcu na ten spacer.
Sobie ubranko, wszystkie moje ubranko.
Już jest po obiadku, posprzątaliśmy. Tak, wszędzie masz ubrańka, tak, ja wiem, kotuś.
A ty twoje make-upy.
A dobrze. Moje make-upy. Szukamy, idziemy na spacer, tak, o.
A ty też mój mask, nowy mask.
Nowy mask.
Tylko mój mask nowy.
Dobrze, bo widzicie, cały brudny, bo jadł obiadek. Zaraz go właśnie ubiorę, tylko że słyszałam, że jest mega, mega zimno jest.
Mi siadaj i się pokażę. Ala la la la.
I mega zimno jest na podwórku, więc musimy się...
Tak i się patrzymy, czy żyją kaczki, czy nie żyją.
Idziemy zobaczyć tak, czy żyją kaczki, czy nie, musiałam go jakoś przekonać. Więc idziemy, zaraz go ubiorę i odezwiemy się, jak będziemy już na zewnątrz.
Zobaczymy, kto kaczkę zabił.
Dobrze. Dawaj jeszcze raz. Dawaj, tutaj. Ale tu jestem.
Ty jesteś tutaj.
No to gdzie się daje mamie buziaczki?
Tutaj.
No to daj ładnie. Czyj jesteś? Czyj ty jesteś? No powiedz.
Siki, siki, siki.
Dobra, wychodzimy, tak?
Ja mówiła, siki, siki, siki.
Ło! Co chcesz?
Jeszcze, bo mówiła.
No.
Siki, siki, siki.
A normalnie coś?
Siki, siki, da, da, da.
Gdzie idziemy?
Da, siki.
A, to pa.
To kaczuszki, które nie żyją i które potwory zabił.
Weź, to zabijam mi tylko ty, oszołomku mały mój. Idziemy. Wstawaj.
Jest, udało nam się wyjść na spacer, ale jest zimno, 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 zimno jeszcze raz. Przejdziemy się, troszkę się przewietrzy. Oli?
Mama, pokaż mnie. Jest tu ze mną.
Oj, zimno jest, co?
Tak.
<laughs>
Ja i chciałem wyjść, to mama mówi, że to jest auto, to auto.
No tak, bo ty przechodzisz przez jezdnię, ja nawet nie patrzę, że auto jedzie i mówię mu właśnie, że nie, bo autko jedzie. Więc o, chodź.
O! Jakiś pan.
Pan idzie, no. Nie bój. <coughs> Ojej. <coughs> No więc idziemy zobaczyć kaczuszek. Nie, kaczuszki misiu nie poleciały gdzieś, bo zobacz, jak jest zamarznięta woda, widziałeś?
Tak.
No i dlatego kaczuszków nie ma.
Tak. Szukamy kaczuszków.
Szukamy dalej?
Szukamy kaczuszków i będą dźwięk i będę słychał.
Będziesz słuchał dźwięk ich, tak?
To szukamy ich.
Dobra, to idziemy dalej.
I gdzie poleciały?
Gdzie poleciała? Mamy troszkę śniegu. O, tam są dwie kaczuszki. Daj ręczkę, bo tu jest ślisko. Zobacz, tam są dwie kaczuszki, widziałeś?
Gdzie?
No tam siedzą.
I szukamy kolejne.
Dobra, to poczekaj, daj rączkę, bo tu jest ślisko. Ale jest pięknie.
Później jest dużo śniegu.
Jest dużo śniegu.
Wow!
Wow, ale jest śniegu. Ale jak tu wszystko ładnie wygląda. No uważaj, bo tam jest ślizgo. Jest ślizgo. Zima, a ten sobie wymyślił, że pójdzie w adidasach, innych butów nie chciał założyć. No więc, no powiem dramat. Stój! Stój! Bo pani, musimy przejść na drugą stronę, chodź. Musimy przejść tamtędy. No i właśnie mówiąc, założył adidasy, nie chciał innych butów ubrać, więc mówię, dobra.
Kolorowe adidasy.
Adidasy kolorowe masz, no ja widzę, tylko że...
I kolorowe według co?
Oliś? A wiesz, że to nie jest pora na adidasy?
Co?
Teraz jest zima, powinny być kozaki. Mhm. Rękawiczek nie. Ale mówię, dobra, na chwilę. Słucham? Chodź, bo cię nie słyszę.
Ciekawe to jest kozaki.
Chcesz teraz kozaki?
Mhm. Nie, nie chcę kozaki.
A co chcesz?
Ciekawe to...
Kaczków nie ma.
Ciekawe.
Pomału.
Ciekawe.
A może jak? A Baby Shark może zaśpiewamy?
La, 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 la.
La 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 la.
Stać, policja, ręce do góry, Oliś. Żartuję, mama.
Baby.
Co?
La, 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 la.
Oli do mnie gada zawsze od dłuższego czasu babyś. <laughs>
Tak się mówi,
Czekaj, chodź tutaj, kotek tutaj.
do domu.
Idziemy do domu, tak?
Idziemy do domu.
Dobrze. No i co? Bawimy się?
Masz.
Ja jestem Rexem.
Ty psa. Nie musisz mówić.
No to co?
I masz tu i masz tu i przywitaj się stoi.
I co się bawimy?
Tak, tak, przywitaj się stoi się.
Cześć! Cześć!
Mówisz ty sobie, to jest autko.
Mamy walczyć z autkiem?
Nie, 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 to jest robot zły.
Ja się boję złego robota.
Uciekajcie w nogi.
A, w nogi!
Już nie się powalczyć, tylko padła.
Naprawdę?
Tak.
A teraz będziemy sobie tutaj siedzieć, odpoczywać.
To jest straż.
Straż?
Tak, tutaj jest. Postawiła się armię.
Armię sobie postawiłeś?
Wracają armię.
Armia wraca?
Tylko to może porwalczyły. A wy będziesz mówić za dużo. Tak. A wy będziesz mówić za dużo.
Za dużo już chyba jest.
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie?
Bo będą armię i będziesz tak mówić za dużo.
Mhm. A kiedy będzie ta armia? A co to jest za zwierzątko?
Taki. A!
No co to jest?
Też mówię.
No ale co to jest za zwierzątko?
Co to jest jeszcze zwierzątko?
Koza.
Koza. Tak się potwór.
Koza. Taka koza jak ty.
Taki potwór.
To jest potwór.
I nie zobaczy, jak będziesz mówić za dużo.
Ja oprócz tego oponki tacie.
I co robimy? Co będziemy robić? Tacie oponki?
Bo jest
A nie, a Woła tata głodny jest?
woła tato. Tak, tak. A potem robiliśmy pierogi dla taty.
Robiliśmy pierogi wczoraj, tak? Nie, przedwczoraj. Ale ja ci, ty, poczekaj, Misiu, ty z tej szklaneczki, zobacz, ojejku, ty ze tej szklanki, Misiu, mówię do ciebie, z tej szklanki wsyp do tego, do miseczki, wsyp tu.
Ja. Co? Tak, jestem.
No, wsyp. Jedna szklaneczka.
To
Daj jeszcze jedną. Dwie szklaneczki. Dwie, wsyp. Ale patrz, gdzie sypiesz.
czekoladina.
Jeszcze pół. No, jeszcze pół. No, wsyp. No, ej, no co ty robisz?
Sprinkles. Już.
Słodkie robimy, czy nie słodkie?
Słodkie.
Słodkie, to jeszcze cukier musimy dać, tak?
Tak.
Mamy tutaj cukier, czy mamy? Chyba mamy tam u góry. Czekaj, dostaniemy tutaj. Weź główkę na bok. O, jest.
A tak cukier. O, ja tego spróbowałam.
Chcesz spróbować cukru?
Tylko mogę
No to wyłóż paluszka.
cukierek.
<laughs> To nie jest cukierek, to jest cukier. I pół szklanki cukru. Dobra. Wsypujesz? Pomóż ci. Dobra.
Nie wiem. Nie, ja chcę spróbować tego.
Już. Kucharka? No co ty? Co?
Chcę próbować szybko, szybciej.
Musisz spróbować. No. No to próbuj szybciutko. Dobre?
A to jest też próbuję.
Ja dziękuję, ja nie chcę. Mama nie lubi.
A pokaż mi co jest.
Już dość. Kotuś, robimy dalej. Nie ma tam nic dla ciebie do jedzenia. Głodny jesteś?
Nie.
Śmietanę jeszcze.
Śmietanę.
No.
Szukaj śmietanę. Śmietanę.
To jest, co to jest?
Śmietanę.
Śmietana, tak? Dwie, no.
Ja ci pomogę.
Dwie łyżki musisz dać, wrzucić tu. No. Jedna łyżeczka.
Ja ci pomogę.
Dziękuję. Już wystarczy. Już.
Drugi.
Obliż. Niami.
Moja wicelam.
No.
Moja wicelam łyżeczka.
<laughs> Dobrze. Co, dobra śmietanka?
Mówicie.
Ja nie chcę.
Tak.
Smakowało ci czy nie?
No tak.
Tak smakowało mi.
Ale słuchaj, ale nauczyciele, ale mówisz, że nauczyciele są
Już bardzo coś słodkiego.
No tam masz coś słodkiego, ja wiem.
naszej stronie, tak? Żeby tak nie?
A co, lubisz słodycze?
Mhm.
A co Oliś jeszcze lubi?
Nie ja.
O, przepraszam, pomyliłam się. No. Brawo.
A co to jest?
Ser, chcesz spróbować sera?
Nie.
Nie?
Załóż to.
Teraz musimy wygnieść ciasto.
Tak ja.
Chcesz mi pomóc? O, jakie zimne to jest. Czekaj, czekaj, kotuś.
Oj.
Oj, no to połóż tak.
No dokładnie.
No. No, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. I co teraz robimy?
No jeszcze takie wróci na chyba, żeby miała ten znaczek live, ale ona też może wysyłać, bo też to może każdy samo zaufania może zrobić, wiesz?
Dwie kubki. Nie oponki.
Ale ona też wysyłała różyczki, bo ona dostała od nas parę
Będziemy wał?
Mogę?
Zaraz, tutaj ci dam.
różyczek i ona tam jakby oddawała te różyczki, można tak powiedzieć, mi się wydaje chyba, ale nie wiem.
Wałkować będziemy. No, możesz wałkować.
No, ale nie, no.
Teraz
No.
Nie szalejcie tam, kurde, nie wykupuj to jest zabawa.
robimy my oponki taty.
A się oczy, ja no ja wiem, ja zarobiłem teraz przez te live'y, mam tam 3 euro mam na koncie, na tym TikToku.
Jest.
To mogę to wypłacać, jak
O!
Czemu się nie pojawia się małe?
właśnie na kredyt gifty, to ja też zarabiam, no nie?
No to musisz to tu wywałkować, bo ty źle sobie stoisz.
No, tam mam tyle zarobić na tym, też tam wiesz, szalał tego, co nie, to też mu
Chodź bliżej, co?
Przysuń mnie.
powiedziałem, żeby się lepiej spokoju.
Tutaj sobie wałkuj.
No. Ale to najbardziej się przydaje właśnie jak są bitwy, wiesz? Jak są właśnie bitwy, to żeby właśnie wygrać, no.
Ale co ty robisz?
No, żeby właśnie, bo jak na tyle, to też się wygrywa,
Nie tak.
Tak.
ale jak dasz gifta, to wtedy szybciej idzie tam, co nie?
Tak.
A tam są te gifty sobie tam po jednej monecie i tam nawet takie dużo droższe jeszcze są
Mogę?
Nie, nie dokładaj.
tak samo i wtedy wiesz. Tak.
Idź.
Ty jesteś malutki, ale zobacz, ale tu, no, daj, mogę ci pomóc? Tu musisz w to. Opa.
Oj.
No.
Ty.
No, tutaj teraz.
Ja.
No.
Ty.
No, teraz tutaj małe.
I teraz ja.
Ale patrz, patrz, musisz mocno trzymać.
Ja.
No.
Jeszcze nie wiem.
No, dobrze.
Dzień dobry.
I tu. I tu teraz, no.
Wow.
Tu teraz, tu. No super, teraz tu.
Lubiłem.
I to będzie dla mnie?
Tak lubię ci.
Dla mnie robisz?
Tak a to ci się gotują.
Dziękuję.
Smażą.
Smaży mi się super. Nie mogę się doczekać.
Jeszcze raz tu jednego.
Tylko moment, zaraz będzie.
Ostatnio były pierożki od misia, a dzisiaj będą oponki, tak?
Takie jest kakałko.
Ty piłeś już kakałko. I jaką masz bluzkę brudną?
<laughs>
Cały jesteś brudny, zobacz.
Powiedz, bo tak to jest, jak się...
Wygląda jak zombie.
Tak jest, jak się gotuje, powiedz, tak?
Wyglądasz teraz jak bałwanek.
A ja już mam taką ochotę na nie. Kiedy będą?
To trzeba poczekać, nie?
<laughs>
Jeszcze nie, bo tamte się smażą, na razie tych nie wrzucamy. I już zrobione, także oponeczki gotowe. I to będzie na dzisiaj tyle w tym vlogu, więc zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do kolejnego vloga. Pa!